Siemaneczko, z tej strony Anonim i witam was w kolejnym odcinku po przerwie. Tak, wracamy dzisiaj na kanał, jej. Udało mi się wszystko ogarnąć, udało mi się ogarnąć ten moje problemy ze spaniem, kurna, to moje bycie ledwo żywym. Jak widzicie, mamy złotą zbrojkę. Czyżby? Nie, miała być przerwa. Otóż nie. Powiem wam tyle. Za ten czas, co tutaj brałem i grałem, no i no przyciszę sobie jeszcze gierkę. Za ten czas, co tutaj mnie nie było, grałem. Dość rzęsiście grałem. Ze względu na to, iż wiecie, mnóstwo projektów do ogarnięcia, mnóstwo rzeczy. No to miałem na to czas. Jak widzicie, skrzyneczek już tutaj nie ma. Stąd już skrzyneczki praktycznie zniknęły. Coś się święci. Zejście do magazynu otwarte. Ale ja muszę zejść w taki specyficzny sposób, żeby wam pokazać najpierw to. <clears throat> Tutaj mamy zejście na poziom 11. Znaczy tak, tu jest zejście. Tutaj mamy wyjście, a tutaj mamy kopalnię, którą znalazłem przez przypadek, kiedy robiłem to zejście. Możemy sobie tu skoczyć. Au. Ała, to za co? O, grawitacja mnie pobiła. O, czekajcie, bo dalej mu grę za głośno. Może mnie nic nie zje za ten czas, jak się będę z tym bawił. Głośność dźwięku. O, tak do 40 se zjadę. O je. No, i zobaczymy. Teraz eksperymentuję, bo zauważyłem, że kiedy mam głośniej ustawione dźwięki systemu, to nagrywanie ekranu mi to wyłapuje. Więc istnieje prawdopodobieństwo, że będziecie mieli grę. Też gram na innym headsetie, z mocniejszym mikrofonem. Ogarnąłem sobie. Tutaj mamy taką kopalniankę. Nie? Ale do tej kopalni to się wybierzemy, bo jeszcze coś trzeba zrobić. Ponieważ bardzo dużo materiałów zeszło mi na robienie tych zejść. Tutaj kurna wygląda paskudnie, wiem o tym, no ale no, co poradzę. No. Takie paskudne miało być. <laughs> Ważne, że w domu to ładnie wygląda. No, tu mamy zejście na poziom 11. Plum. Ale mi chlupło. Jeszcze trochę. Jeszcze trochę. Jeszcze troszeczkę. Bo ten dźwięk kurwa wody to jest tak do 20. No. O, dobra.
Teraz powinno być lepiej. Tutaj mamy kopalnię na poziomie 11, z tego co widzicie. I tutaj już sobie grzebałem, tam parę diamentów znalazłem, zacząłem takie ścieżki robić, co nie? Bo w taki sposób się podobno najefektywniej i najlepiej zbiera surowce i znajduje diamenty. Płyniemy do góry. Widzicie, automatycznie winda jest. Samych nas wyrzuca do góry. Powietrze nie tracimy, bo oczywiście to jest soul sand, który powoduje te bąbelki. A teraz idziemy tu. Ale to ja pójdę tak. O! Jesteśmy już w magazynie, który wygląda aktualnie tak. <clears throat> To jest nasz magazyn. Robiłem go kuźwa od czwartku do wczoraj. Mnóstwo kopania, mnóstwo przepalania, mnóstwo robienia. Jak widzicie, są jeszcze skrzynki nieuzupełnione. Nawet w niektórych miejscach. Takie jak tu, tutaj. To wszystko jest jeszcze. Te skrzynki są jeszcze tutaj do powsadzania, powtykania, no. Coś w ten deseń. Bo mam dość spory deficyt drewna. No, a tu jest automatyczny piecyk taki mały, żebym sobie zrobił. I właśnie dlatego idziemy do kopalni. Co to jest? Czarna wełna. Czarna wełna, czarna wełna, czarna wełna. Czarna wełna powinna być tu. Co ona robi tu? Tu. Sam jeszcze dobrze tego magazynu nie znam, więc proszę się nie śmiać, jak się będę gubił. <laughs> Ale naprawdę bardzo długo robiłem ten magazyn. Bardzo długo się z nim bawiłem. Gdzie są te drzwi? Tu są. No i kurna, jestem bardzo zadowolony z tego. Naprawdę, z tego projektu jestem bardzo zadowolony. Chociaż te filary będę przebudowywał, bo mi przeszkadzają. One powinny być takie masywne, takie, wiecie, takie sztywne, twarde, potężne, że to trzyma całą tą konstrukcję. Będę musiał je przebudować. No, wiem, moja ambicja mnie rozwali kiedyś. Ale no. No na razie sobie skoczymy właśnie po trochę drewna, skoczymy sobie do kopalni po trochę węgla, bo z węglem jest lipa. A i właśnie przebudowałem ten mechanizm, że nie jest tutaj tak jak było wcześniej na płytkę naciskową, tylko po prostu sobie podchodzisz. To jest dokładnie ta sama zasada, inaczej jest redstone przeprowadzony. Naciskasz sobie i wyrzuca cię do góry. I to możemy sobie zamknąć i będziemy tak. W najbliższych odcinkach będziemy kończyć to, całą tą bibliotekę. Będziemy kończyć magazyn. Będziemy kończyć Tam Nether. A właśnie. Ja nie wiem, czy wy wiecie, co się w Netherze wydarzyło. Pokazywałem wam to? Bo ja tam buduję twierdzę. I rozpocząłem już tam budowę, ale nie tykałem tego projektu przez te parę dni, ze względu na to, iż no, ciężko by mi było to ogarnąć, więc po prostu biorę i no, skoczę teraz, zobaczymy. Zobaczymy, jak to będzie. Tutaj też mam taki mały mini magazyn. O, patrzcie, świnka nam wlazła. Hihi. Mamy lamy. O, lamę to sobie na skórę weźmiemy. Patrzcie, nic nie dało. Oto Francja. Jeszcze gdzieś mi tu gaz drata. No i tak to się prezentuje ten właśnie fort. On będzie cały z kamienia. Mur będzie troszeczkę niższy, co nie? Ja go na razie tak wziąłem i zrobiłem, żeby odgrodzić się od tych wszystkich stworów, które są tam. Ale mur będzie niższy, będzie można na niego wejść, patrolować cały ten obszar. A zejście gdzieś niżej to my sobie dopiero zrobimy, bo pasowałoby też znaleźć netherrack, co nie? Bo mamy już diamenty, no to pasowałoby znaleźć sobie netherrack. No i no. Teraz lecimy w kimę. Skoczymy sobie tam do lasu, tam gdzie żeśmy zaczynali rozgrywkę, gdzieś w tamtą stronę. W tamtą stronę się to szło. Pozbieramy trochę drewna. Pozbieramy też trochę sadzonek. <clears throat> I na dzisiaj chciałem sobie zrobić zagrodę, co nie? Żeby mieć już własne krówki. Jak widzicie, tutaj mam już nawet postronek, który mi może się bardzo przydać. Tylko nie w wersji 3, ino w wersji 2. Dwie sztuki, nie trzy sztuki. I muszę sobie tą skrzynkę na żarcie tutaj postawić w tym miejscu, bo mi jej tu bardzo brakuje. Badziu, badziu. Ja chciałem moją skrzynkę. Bo całe żarcie noszę przy sobie. Dobra. Dolecimy po to drewenko i robimy sobie zagrodę. Tylko tak, żeby za ten czas, co my pójdziemy, to pewnie i tak nie zniknie. Ale zbierzemy sobie to drewno. Zrobimy sobie zagródkę. Dziękuję. I widzicie, tutaj już mamy jedną króweczkę. Tak na dobrą sprawę potrzebujemy tylko dwóch krów. Bo potem resztę już można rozmnożyć. Tam się zrobi poletko, zrobi się wszystko. Więc no, ile nam tego? 6. Więcej, więcej. Ja chcę więcej. Więcej mi doj. Jeszcze więcej.
O, dobra, to przerobimy to na patyki i lecimy po drewno. Pyk. Top, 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 top. Lecimy. <clears throat> No, a tak to wracając do tego, do powodu, przez który mnie nie było na YouTubie. Udało mi się w końcu wziąć z tym coś zrobić. Powoli zaczynam już normalnie sypiać, co jest bardzo, bardzo dobre, bo uwierzcie mi, przez te parę dni to praktycznie wszystko, co tutaj robiłem, robiłem po nocach. Bo w nocy zasnąć nie mogłem. <clears throat> No. W nocy zasnąć nie mogłem. W ciągu dnia byłem wręcz padnięty, ledwo żywy. A jak tylko słońce zaszło, to potrafiłem nagle się ożywić, nagle straciłem chęć do snu, nie mogłem w ogóle zasnąć. No to brałem i klepałem w tego Minecrafta po nocach, budowałem to w ciągu dnia, tam mi się udawało jakoś drzemnąć. Chyba ze dwa razy mi się udało drzemnąć w ciągu jednego dnia. Co też nie było bardzo dobre, ale po prostu no sytuacja normalna. Kładziesz się, żeby sobie obejrzeć filmik, nie wiem, na YouTubie albo gdziekolwiek i ci się oczka kleją i idziesz spać. Tak to wyglądało. Więc nie za bardzo miałem na to wpływ. Ale od jakichś paru dni udaje mi się normalnie sypiać. Co powoduje, że mam więcej energii, więcej werwy. Dalej jestem nerwus, jaki byłem nerwus. Ale przynajmniej się trochę więcej uśmiecham. To jest plus. Skoczę tam. <clears throat> No, wskoczę, jak ja w ogóle głodny jestem. Trzeba opędzlować kurczak. Kurczak opędzlowany. I teraz to będzie po prostu... O, no. Chciałem z double jumpa. No, nie. Dobra, <laughs> nie będę się uśmieszał. No ciężko zrobić double jumpa na tym napadzie, no. Znaczy to wcale nie tak, że ja nie mam skilla w skakaniu czy coś ten deseń, co nie? Po prostu ciężko go zrobić, no. <laughs> Co ja to jeszcze... A! No i tam te moje problemy zostały zażegnane.
No i wracam sobie na YouTube. Za ten czas, co mnie nie było, może ktoś nie zapomniał o tym, że ktoś taki jest na YouTubie. Zobaczymy. Może ludzie o mnie pamiętają, może nie. No, dziękuję. O, będą kurcaki na cały. Daj mi to. No, chodź tu. No. I jeszcze jeden tu gdzieś był. O. <clears throat> No to no i no, wracam do nagrywek. No. Ja to chyba już chyba. Ja to chyba już chyba. Ja to chyba już chyba. Polska język bardzo trudna. <laughs> No. Ale ja to już mówię, nie wiem, chyba z trzeci czy czwarty raz. No nie, czekajcie, najpierw mieliśmy sobie zrobić zagrodę i krówki tam zaprowadzić. No to jedziemy. Dobra, 30 tego, miodzio. Lecimy po krówki. Pyk. I tak, tutaj już mam takie zejście sobie zrobione, to sobie tam przeciągnę już do końca. Kurde, nie wymachuj tak kamerą, bo się ludzie pożygają. Nie, to sobie przeciągnę tutaj już do końca, do tego. I no. A krówki będziemy mieli... A tutaj sobie zrobimy, o. Tu będziemy mieli krówki. Nad magazyn. Tu, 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 tu. Mam łopatę przy sobie? Czy będę musiał to ręką klepać? A właśnie, a propos kurna kopania ręką. Wczoraj miałem śmieszną sytuację, co nie? Grałem sobie w Minecrafta. Właśnie byłem w tej kopalni, co wam ją pokazywałem. I zbierałem sobie węgiel do pieca automatycznego, co nie? I doszło do takiej wręcz, można by to rzec, no śmiesznej sytuacji, no po prostu śmiesznej sytuacji, w której wybuchł mi creeper w tej kopalni, co nie? I musiałem się przebić przez żwir, który mi spadł, nie? Żeby się wrócić do domu, bo mi zasypało przejście. No i ja taki już troszeczkę poddenerwowany, biorę, kopię ten żwir, kopię, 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 kopię. I tak, wykopałem tego żwiru prawie stak ręką. Co mi zajęło stanowczo za dużo czasu.
I wykopałem ten prawie stak tego żwiru. Tylko po to, żeby zaraz po tym, jak go wykopałem, otwierając ekwipunek i zaglądając do tego ekwipunku, dowiedzieć się, iż mam przy sobie dwie łopaty. Kurwa żelazne. Ja żem się męczył z tym żwirem z dobrych 15 minut, tylko po to, żeby się dowiedzieć, że mam przy sobie dwie łopaty. Normalnie byłem wręcz zażenowany <laughs> swoją głupotą. Miałem taki syf w ekwipunku po robieniu tego właśnie magazynu. I zamiast zajrzeć tam i poszukać, po prostu wziąłem i na chama no, na chama. No czysto na chama wziąłem i przebiłem się przez to. Nie ma wyjścia. Siedzisz tam. <clears throat> No kurde, przepraszam. Wiecie, gardło nieprzyzwyczajone. Chodź tu. Kurna, spider krowa. Widzieliście, jak skoczyła? No, do góry. Weź tam. Co za uparte zwierzę. No. Uparte zwierzę, no. Ale ten postronek to chciałbym naprawdę odzyskać. Dziękuję. No. Pyk. Finito finisher. I dyky. Lecimy dalej. Dobra, jeszcze sobie zrobimy pole. Chociaż nie wiem, ile mi pamięci wystarczy. Bo oczywiście... Wiecie. Ja się znam na swojej pracy, no. Ja dobrze wiem, co robić, a czego nie robić. Ale o pamięci i tak sobie kurwa zapomniałem. Nie znalazłem sadzonek. Chodziłem, grzebałem po skrzynkach. No ale no. Dobra, nie będę już kończył, bo mi się pamięć już w telefonie kończy oczywiście, bo żebym sobie nie posprzątał. A my widzimy się w następnym odcinku. See ya.